Dlaczego nigdy nie będzie kobiety w Formule jeden? To nie kwestia talentu, tylko systemu. Droga do F jeden zaczyna się w kartingu, gdzie ścigają się tysiące chłopców i zaledwie garstka dziewczyn. Statystycznie szanse na wybicie się są więc dużo mniejsze. Do tego dochodzi finansowanie. Sponsorzy częściej inwestują w mężczyzn, bo wciąż pokutuje stereotyp, że to oni są naturalnymi kierowcami wyścigowymi. Fizycznie kobiety mogłyby dać radę, współczesne bolidy nie wymagają nadludzkiej siły, a raczej wytrzymałości i refleksu. Dlaczego szyja jest tak ważna w Formule jeden? Kierowca F jeden w zakrętach i przy hamowaniu doświadcza przeciążeń nawet pięciu do sześciu G. To oznacza, że głowa z kaskiem około siedmiu do ośmiu kilogramów może chwilowo ważyć ponad czterdzieści. Statystycznie kobiety mają mniejszą masę mięśniową i nieco słabszą szyję niż mężczyźni. Ale to nie jest bariera nie do pokonania. Odpowiedni trening może wyrównać różnicę. Jakie jest twoje zdanie? Czy zobaczymy kobietę w Formule jeden? Napisz komentarz.